Cześć pozytywni kucharze, witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni i zapraszam Was dzisiaj do upieczenia pysznej wielkanocnej babki, tym razem babki drożdżowej. Jest to babka, która pięknie wyrasta, jest pachnąca, mięciutka, delikatna, można ją nawet zjeść na ciepło i wcale nie będzie bolał od niej brzuch i można ją popić szklanką mleka. Gorąco Wam polecam ten przepis. Ciasto drożdżowe, wbrew pozorom, jeśli zastosujemy kilka prostych trików, wcale nie jest ciastem bardzo wymagającym i wierzę, że również Wam się uda i pięknie wyrośnie. Dajcie mi znać, z jaką polewą najbardziej taka babka by Wam smakowała. Ja proponuję po prostu posypać ją cukrem, pudrem, będzie najszybciej i najprościej, ale oczywiście możliwości dekoracji jak zawsze macie wiele. Zapraszam Was też na pozytywna kuchnia kropka p l po więcej przepisów kulinarnych i dajcie mi znać, jakie jeszcze inne wypieki na Wielkanoc lubicie przygotowywać. Zaczynam od rozkruszenia świeżych drożdży do miski. Zasypuję je dwiema łyżkami cukru i zalewam połową szklanki ciepłego mleka, które w moim przypadku akurat jest zastąpione przez podgrzaną maślankę. Odsypuję jeszcze trochę mąki z tych pięciuset gramów, które mam już odważone i mieszam całość tak, żeby powstała konsystencja gęstej śmietany. Przykrywam, odstawiam w ciepłe miejsce bez przeciągów i czekam, aż podwoi swoją objętość, aż dosyć mocno cały rozczyn zabąbelkuje. W czasie, kiedy czekam, aż drożdże wyrosną, można już utrzeć z cukrem wszystkie żółtka i razem ze wszystkimi innymi składnikami oprócz masła dodać do wyrośniętych drożdży. Mąkę najlepiej przesiać, chociaż jeśli się spieszycie, możecie tak jak ja wsypać bezpośrednio z torebki. Opcjonalnie do ciasta drożdżowego można dodać miąższ z laski wanilii, można dodać sok i skórkę z cytryny, rum albo jakiś inny alkohol oraz bakalie. Najlepiej zagniatać ciasto ręcznie, ale ekspresowo można zamieszać je mikserem z końcówkami świderkami. Kiedy wszystkie składniki są połączone, na koniec dodaję stopione masło, mieszam wszystko jeszcze raz dokładnie, przykrywam ściereczką i odstawiam do wyrośnięcia w misce albo od razu bezpośrednio w foremce wysmarowanej masłem i wysypanej kaszą manną albo bułką tartą. Wyrośnięte ciasto, które podwoiło swoją objętość, wstawiam do piekarnika. Piekę przez około trzydzieści pięć minut do tak zwanego suchego patyczka w temperaturze stu sześćdziesięciu stopni Celsjusza. Życzę Wam powodzenia i smacznego!